Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj dzień pracy. Tak chciałem wam jeszcze pokazać, co zrobiłem. A, pozakładałem sobie, tutaj przykręciłem płytę, pozakładałem sobie te ładowarki, węże. O, co jeszcze? O, szafki dostałem od sąsiada, tylko muszę jechać do sklepu, bo mi brakło. Tutaj zawiasy mamy. I tu są takie blaszki, którą się wkłada i się zacieśnia, ściska się. I tutaj nie mam, i tu na dole nie mam. I tak samo potrzebuję coś, żeby mi się nie otwierały podczas jazdy. O, co tu jeszcze zrobiłem? O, szafki pomontowałem. A, wszystkie. No i w sumie to tyle. Tyle i dzisiaj jedziemy na robotę. Wymieniać olej i przejrzeć całą ciężarówkę. Sąsiad mnie prosił, także myślę, że będzie ciekawy film. O, tak, a pojawiły się komentarze. <laughs> W ogóle miałem nie poruszać kwestii komentarzy, ale już ostatni raz odpowiadam na komentarz. Volva nie ma i nie będzie. I jak się komuś to nie podoba, to do widzenia. Bo już mi gościu płakał w komentarzu. W ogóle ja wam tu wkleję ten komentarz. Patrzcie, co mi gościu napisał, że czy będzie Volvo, czy nie, bo on będzie mi dawał unsuba w ogóle, że on nie ma zamiaru tego oglądać. Jak ja mu napisałem, że nie będzie i żegnam, to gościu mi mówi, że ja mu szacunku nie okazuję. Człowieku, popatrz, kto komu nie okazał szacunku w tym komentarzu. Nie pasuje ci. Uwierz mi, że jakby YouTube mi nie kasował moich komentarzy, to bym ci jeszcze to ładniej napisał. Nie pasuje to, co robię, to do widzenia. Są ludzie, którzy są ze mną i są dla mnie, nieważne co robię i jak robię. Niektórych to ciekawi, innych nie. Ciężarówki będą dalej, ale Volva nie będzie. Po prostu zmienia się tematyka. Nie mam zamiaru się nikomu tłumaczyć, nikogo prosić, przepraszać. Ja wiem, że bez was ten kanał nie istnieje, ale ja nie będę się jakimiś tam jednostkami przejmował, kurde, że ktoś mi napisze, że jemu się nie podoba to, co robię. No to idź, droga wolna, co mnie to kurde obchodzi? Naprawdę, no nie rozumiem tego. Nie podoba ci się, nie oglądasz, no proste. I po ciul te komentarze pisać. Czy, no nie wiem, no <laughs> nie rozumiem. Po prostu niektórzy piszą, żeby pisać.
Ja robię, spełniam się, robię to, co chcę robić, tak żeby mi było dobrze. Nikt nie przeżył tego, co ja i nikt nie, no nie mam, naprawdę, nie mam siły już. Nie mam siły już, nawet rozmawiałem z kolegami, czy... Dlatego ludzie nie nagrywają, wiecie, dlatego Grzesiu nie nagrywa, chociaż go prosiłem, żeby zaczął nagrywać, mówię, ja już nie będę jeździł, to chociaż ty... Chociaż nie wiem, może się myślałem, że bym poszedł, tylko tak na... Czasem do kogoś się przejechać, o tak jak teraz na przykład, wiecie, dzisiaj mam pracę, w sobotę pewnie będę miał pracę, ale tak czwartek, piątek nie mam. Tylko że to znowu jest problem z ubezpieczeniem, że mnie ktoś dodał, wiecie, tak na skoczka, nie? Żeby pojechać 2 czy 3 razy w miesiącu. Po prostu tak for fun, bo pieniędzy to tam też jakichś wielkich nie zarobię. Ale tak się przejechać. Także tak, powiedziałem, co miałem powiedzieć i więcej komentarzy nie poruszam. Volva nie będzie. Kto tu był dla Volva i nie dla mnie, to się żegnamy i tyle. I nie płaczcie w komentarzach. Po prostu, że Volvo może będzie, ale nie na moim kanale. A jeszcze tego nie wiem. A ja po prostu kończę przygodę z jazdą. Teraz zajmuję się czym innym i jak to komuś pasuje, zapraszam do oglądania. Jak nie pasuje, to żegnam. Dobra, jeszcze robię tutaj tego węża, żeby zlać, bo mam olej w misce. Kupiłem sobie takiego węża, przejściówkę. O, muszę węża uciąć tak, żeby on mi wlewał tutaj. Tą półkę muszę przykręcić do ściany, taką sobie zrobiłem na tą pompę. A z jakiegoś tam skrawka, co mi został. O, i będzie dobrze. Dobra, troszkę inaczej to wymyśliłem. Tu zamkniemy. Tu zamkniemy i pompa będzie w tą stronę, bo ja tam tą miską będę podjeżdżał z tej strony. O, czekaj, tylko dokręcę. Okej, teraz to przesuniemy tutaj. Dobra, jeszcze trochę. Okej. Jest pięknie. Tu by można było jeszcze wyżynarką taki łuk zrobić, też by było fajnie. No i teraz to przykręcę tu. I tu będzie wąż się podpinał z ziemi tam tu. A tutaj utniemy go tak, żeby trochę wchodził do tej miski. Pewnie tak gdzieś tutaj będzie ok. Oj, zapomniałem dodać. Ja z YouTube'a się nie utrzymuję. To nawet, kurde, tak naprawdę na waciki nie zarabiam na tym YouTubie. I robię to tylko dlatego, żeby dostarczyć wam odrobiny rozrywki. Dlatego mówię, komu się podoba, no to fajnie, to będziemy robić dalej. A komu się nie podoba, to nie będzie oglądał.
Jeszcze bateria mi siada. Szukam śrubek, nie mogę, kurde, śrubek znaleźć. Chyba będzie za długie. To jeszcze niby pompy troszkę dojdzie. O, powiedzmy tak tyle. Wystaje, kurde, ten. Za długie w ogóle, jak ja to postawię później na tym. Huh. Zobaczę, jaka długość i ciut dłuższa niż ta. Okej, muszę jechać śrubę kupić. Okej, pompa zrobiona i węża mam, ale żeby się teraz tu podpiąć i usunąć tą pompę, muszę wylać ten olej. Wiecie, jakie to jest przekleństwo? W ogóle patrzcie, jaka szczelna pompa. I to tak ciężko idzie. Trochę mi się rozlało, <laughs> ale trudno. Już nie mogłem. Ta pompka to jest od dupę rozwinięta, kto to wymyślił w ogóle. O, i teraz jest już ciszej jak ma. Jak nie pracuje na sucho. Okej, nikt nie otwiera. Jestem już na moim serwisie, który miałem dzisiaj robić. Nic nie nagrałem, bo rozmawiałem przez telefon. No ale to na razie tylko olej wymieniałem. Brakuje jednego filtra. Brakuje jednego filtra. Tu w naczepie niby miało być 5 filtrów, a jest 4. Było. Kurde. Jeszcze mamy amortyzatory. Wszystkie 6 będziemy wymieniać. Tylko nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro. Nie wiem, jak te drzwi się zamyka. Ja nie mogę. Podnieść? Nie. Nie wiem. Mniejsza z tym. Idę. Jeszcze kurczę, musiałem go ładować, bo baterie padły. Oj. Olej wymieniłem. Filtry już wszystkie powyciągałem. O, tu ma taki w szklance. Tylko, kurde, brakuje mi jednego. A troszkę mi się wylało, no ale brakuje mi jednego tutaj olejowego.
Tutaj jest ten drugi paliwowy. Gdzie on jest? Gdzieś tam z dołu, już go wymieniłem też. O, tu jest. No i teraz przesmaruję chyba. Zacząłem wlewać olej, ale kurde, no ten filtr potrzebuję. Potrzebuję, że go... Znaczy olej można wlać, bo to olej tak idzie do miski, dopiero przy odpaleniu idzie w filtry. Ale na razie posmaruję, bo zostawię sobie, bo chcę zalać filtry. Nie wiem ile, w ogóle to też takie mierzenie, trzeba go odpalić, a żeby się właśnie wszystko nabiło. Później trzeba poczekać, aż olej zejdzie, żeby sprawdzić poziom. Także na razie go przesmaruję. Chciałem wam coś pokazać, patrzcie, bo smaruję. To wszystko. O, wcisnął mi się guzik w kieszeni, a bateria zdechła. To wszystko, ten cały smar był tutaj. Patrzcie, ja go stąd wybrałem ile mogłem, ale tu by pasowało jechać na myjnię i to umyć. To jest, kurde, naprawdę niebezpieczne, tak dużo smaru tutaj mieć. Ja go wyczyściłem, przesmarowałem tam, gdzie ma być. A tu kogoś delikatnie fantazja poniosła z tym smarem, że tutaj tak wszystko. Albo już są tak kingpiny wywalone, no ale to sprawdzimy zaraz. Podniesiemy i zobaczymy, czy koło ma luz. Tylko muszę go odpalić teraz, te kołami skręcić. Nie mam filtra. LF667. Bypassy. Oczywiście, że dwa bypassy. Nie te filtry, co trzeba. Ale jaja. Oj, Volvo ma dwa rodzaje. To jest filtr paliwowy. Widać, że czyściutki. Tu są dwa olejowe. Tu jest jeden bypass. On ma inną dziurę, większą. No i on tutaj dwa filtry miał tam u pana na warsztacie. W ogóle bardzo sympatyczny pan. I się okazało, że ma te, a nie te. Tu jest numer, jaki nam trzeba. Będę musiał pojechać do dealera po filtr. Kurde! Jak nie macie pojęcia, jak mi się nie chce z tym trailerem jeździć nigdzie. Tak się źle z tym jeździ. No nic, nie ma wyjścia, trzeba jechać. Zanim pojadę po filtr, zlewam olej, bo żeby mieć, no żeby móc wrzucić to na trailer, tą miskę, żeby nic nie zostawić.
Idzie, idzie, kurde, daje rady ta pompka na agregacie. Tylko przedłużacz jeszcze muszę puścić, bo to będzie tam na stałe i muszę mieć tu prąd. No i dojechałem do dealera po filtr. Zaparkujemy się tutaj. Może czymś wyjedziemy stąd? Patrzcie, jakie tu mają Volva. A tu nie ma jakiegoś miejsca? Już cicho, są tu miejsca. Tu, czy tu, czy tu, jeden piera. O, tu jest.
NJ162353. Need an air dryer.
Co tu mają ciekawego? Hamulce. O, ja tylko filtr potrzebuję. Okej, ja to tak sobie bardziej nagrywam niż wam. Mówię, że ja to tak bardziej sobie nagrywam niż wam te ceny, ale może ktoś jest ciekawy, a dla siebie też warto wiedzieć. Kurczę, w ogóle takie katalogi by się przydały z cenami. No nie lubię, jak nie ma cen, kurde, na niczym. A takiego Kenworthika zielonego kupujemy? A mi się ten kolor podoba, petarda jest. Ja pierniczę, jakie wszystko nowe, jak smar dali. <laughs> O. Ale te T680 nowe są piękne. Tylko wiecie, czego nie lubię w tych amerykańskich ciężarówkach? Że przód jest strasznie wąski tu pomiędzy fotelami. Kabina jest szeroka, Volvo są równe, a tu jest strasznie wąsko z przodu. Ale te 680 nowe są piękne, mi się podobają. Dobra, jedziemy kończyć serwis. Dzisiaj dokończę mu olej i smarowanie, a już nie będę robił, już jest po 16. Zaraz będzie ciemno, chociaż już my czas przesunęliśmy, wy dopiero w weekend. U nas już tydzień temu przesunęliśmy czas. Ale o, jeszcze mam zrobić rotację kół i wszystkie amortyzatory. Zaraz wam pokażę, jaki jest problem z amortyzatorami z przodu. Tam trzeba ściągnąć te nadkola plastikowe, żeby dojść do śrub kluczem. A druga sprawa jest taka, że właśnie jak sobie ściągnę koła, to będę miał lepszy dostęp do wymiany amortyzatorów wtedy. O, no nie wiem, mam nadzieję, że nie będzie przerąbane, tak jak u Grześka robiliśmy cały dzień amortyzatory, ale tam to była tragedia, po prostu tragedia. Także no zobaczymy. Dzisiaj tylko olej.